Gdy mój dziadek świętej pamięci był dzieckiem, żył we wsi młody człowiek imieniem Walenty. Walenty był przystojniakiem, podrywaczem na okolice, ale w tym czasie, kiedy chcę mówić, już się ustatkował. Ożenił się, założył rodzinę, miał nawet we wsi własną zagrodę i to wprost najładniejszą na wsi, do tego stopnia, że nawet para wołków dworskich u niego stacjonowała na stałe.